Hello wszystkich. Dzisiaj jest poniedziałek. Jest, jestem w robocie. Było zarobisty melanż w piątek, ale się już skończyło. Dzisiaj trzeba pracować, żeby zarobić pieniądze. No co mam powiedzieć? Każdy się mnie pyta na Facebooku, na, na komentarzach. Takie pytanie było. Co mnie podkusiło, żeby robić filmiki? A no cóż, co mam powiedzieć? Powiem z tego powodu, że tak jak mówiłem jeszcze chyba w wcześniejszych początkowych filmach, że mój kolega po prostu mnie wkręcił w tą zabawę. On robi vlogi i po prostu dzięki temu ja po prostu zacząłem to robić. A to, że nie zawsze komuś się spodoba czy coś, to ja powiedziałem wcześniej. Teraz właśnie idę sobie zaraz zrobić herbatę, bo trochę, trochę się chwilę muszę przerwę sobie zrobić. Szkoda, że Adamek po prostu nie, nie wygrał. No ale z punktami przegrał. Ale ważne to, że walczył. To jest ważne. To się liczy, że walczył. Adamek. To niech walczy. Może wreszcie będzie lepszy od wszystkich. No ale no zobaczymy. Niech Adamkowi pójdzie lepiej. Na lepiej. No, co ja mam tutaj? Na razie siedzę. Nudzę się o przeproszeniem. Nie mam z kim pogadać teraz w Camshopie. Sam do siebie chyba muszę gadać. Podobało wam się filmiki wczoraj e, z tym obiadem, co robiłem sam. Każdy tam mu pisał, że w lodówce nie ma światła. No bo żarówka się spaliła, muszę wmontować żarówkę. Dlatego. Ten, ale nie, nie jest to ważne. Ważne, że zrobiłem obiad. I smakowało wszystkim obiad cały. Na razie to tak jak mówiłem wczoraj, w sobotę, niedzielę trochę tak słabo wypuszczaliśmy filmiki, no bo jak mówiłem wcześniej, w sobotę, niedzielę to nie zawsze będziemy mogli sobie wypuszczać regularnie filmiki, tylko tygodniowo bardziej niż w weekendy. No i teraz zaczynamy znowu produkcję nową. To wszystko po kolei. Nie wiem, czy wam się w ogóle podobają te filmiki, czy tak w ogóle w łapkę w górę dajecie, bo żeby miał chociaż chłopak te oceny, czy są. Nieważne, ważne to, że oglądacie, subskrybujecie, lajkujecie w ogóle nasz Facebook, bo tu każdy, o właśnie, dobrze powiedziałem. Każdy się pyta, czy to jest nasz Facebook, Tiger i Kobra. Jest oficjalny, jeszcze mówiłem w wcześniejszych filmach, pokazywałem, na kartce napisałem to wszystko. Jest to oficjalnie, nie pytajcie się głupio. Wiem o tym, że hejterzy po, porobili fikcyjne konta, a to jest oficjalne, które jest przez nas zrobione, na YouTube to jest wystawione. To się głupio nie pytajcie. Ono jeszcze się nie, ten, nie pytajcie o to, kogo mamy pozdrawiać, bo ogólnie wszystkich pozdrawiamy. Nie będziemy się, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj kogoś, tam kogoś, tam skądś. Po prostu wszystkich, ogólnie. Pozdrawiamy fanów. A nie, żeby mamy się rozdrabniać, bo nie zawsze mamy czas, żeby siedzieć przy kompie dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery i kogoś pozdrawiać za każdym razem. Bo my też mamy swoje życie, które my też prowadzimy swoje. To nie jest to, że jest, mamy filmiki i ja siedzę, czy moja żona siedzi przy kompie i non stop obserwuje. Nie. Jest włączony komp, bo jest, ale nas nie ma przy kompie. Musicie to zrozumieć. To, że puszczamy filmiki, to nie znaczy, że mamy czas, żeby was pozdrawiać wszystkich po kolei. Dlatego mówię, zrobiliśmy pozdrowienia dla wszystkich fanów. I to wystarczająco jest. Dlatego mówię, no nie zadajcie takich głupich pytań, bo to trochę śmiesznie to wygląda. Jak nie każdy, jak każdy nie, nie, nie kapuje, to nie moja wina. Już wyraźnie mówię na filmikach, że ogólnie wszystkich pozdrawiamy. A wy i tak robicie swoje, piszecie do nas na Facebooka, żeby pozdrowić tam kogoś, bo coś. My też nie mamy takiej, takiego czasu, żeby non stop siedzieć i, i ten. Bo kto nam zapłaci za siedzenie przy kompie? Logiczne. Czekam na komentarze, spróbujcie w YouTube, nasze konto, lajkujcie naszą stronę Facebooka. Pozdro.